Szkolne Koło Wolontariatu Caritas przy Zespole Szkół Ekonomicznych w Nowym Targu to między innymi my, Klaudia Hornik.
Monika Twaróg.
Sylwia Panek.
Jest nas prawie setka. Prężnie działamy od dwa tysiące szóstego roku, a w plebiscycie Aktywni bierzemy udział po raz trzeci, bo naprawdę jesteśmy aktywni.
W ramach akcji I Ty możesz zostać Świętym Mikołajem zbieramy słodycze i zabawki dla dzieci z ubogich rodzin i dla dziecięcego oddziału w nowotarskim szpitalu. Pomagamy w nauce dzieciom w rodzinnym domu dziecka w Szaflarach i w świetlicy Szkoły Podstawowej numer trzy w Nowym Targu. Pomagamy także niepełnosprawnym dzieciom w chatce.
Wspieramy niepełnosprawnego Michałka, na którego rehabilitację od kilku lat zbieramy plastikowe zakrętki. Współpracujemy z Fundacją Adama Worwy w ramach akcji Pola Nadziei. Jesteśmy również zaangażowani w ogólnopolską akcję Szlachetna Paczka, a wraz z katolicką akcją przy parafii Świętej Katarzyny w Nowym Targu dla rodzin potrzebujących z tejże parafii i Nowego Targu zbieramy żywność w supermarketach.
W ubiegłym roku szkolnym dzięki akcjom Kup Ciacho ufundowaliśmy uczniom z naszej szkoły zapomogi. Również przed świętami pamiętamy o osobach starszych. Pomagamy w porządkach i własnoręcznie przygotowujemy dla nich kartki świąteczne, by nie czuli się samotni. W ramach akcji Paczuszka dla seniora zbieramy dla nich także żywność i słodycze. Pomagamy również i Tobie, bowiem jesteśmy honorowymi dawcami krwi. Od kilku lat nasi wolontariusze oddają krew potrzebującym, a w dwa tysiące dwunastym roku do tej pory oddaliśmy trzydzieści trzy litry krwi. Głosujcie na nas!
Głosujcie na nas!